Witam dzisiaj z Nowego Jorku. Tutaj Fox News będę dawał na żywo za piętnaście minut interview, żeby właśnie o książce, o The Billion Dollar Secret. Także to będzie gdzieś pewnie dostępne na sieci, ale dzisiaj chciałbym dwie rzeczy wam powiedzieć. Po pierwsze właśnie o sukcesie książki The Billion Dollar Secret, a drugie dać wam możliwość udziału w mojej następnej książce. Na razie jeszcze nie ma tytułu, ale powiem, o czym jest książka i, i właśnie wam powiem o tym, jak wziąć w niej udział. Pierwsza rzecz to jest sukces książki The Billion Dollar Secret. Niesamowita, ja się spodziewałem, że książka odniesie sukces, ale nie aż na taką skalę. Już pierwszego dnia pojawiliśmy się na listach bestsellerów praktycznie w każdym kraju. Drugiego dnia numer jeden na Amazonie w Stanach, w Brazylii i od tego czasu też numer jeden na Amazonie w U K, czyli w Wielkiej Brytanii, w Kanadzie, w Niemczech i w paru innych krajach. So, um, poza tym już się ukazało ponad sto pięćdziesiąt artykułów w najlepszych mediach na świecie i tutaj mówię o takich publikacjach jak Forbes, jak C N B C, jak Yahoo Finance, jak Financial Review, jak The Telegraph, tego typu rzeczy, Business Insider. Na całym świecie w ponad trzydziestu krajach ukazały się już artykuły. W niektórych krajach ludzie dużo już wiedzą o książce i o mnie, mimo że ja tam nigdy nie byłem. W samym Wietnamie chyba ukazało się ze trzydzieści artykułów, także niesamowity sukces. I oprócz tego największy sukces wydawniczy w historii mojego wydawnictwa, tudzież w historii wydawnictwa, z którym tą książkę wydałem, Panoma Press. Oni od czternastu lat działają, wydali chyba z pięćset książek. Oczywiście bestsellery angielskie, amerykańskie, ale musiał ktoś przyjechać z Niemiec, taki jak ja, żeby zrewolucjonizować i pobić wszystkich pod względem zarówno sprzedaży, jak i pod względem pozycji w listach bestsellerów, czy też atrakcyjności dla mediów, tudzież obecności w mediach i zasięgu mediów. Jak widzicie, nawet w największej sieci telewizyjnej, tutaj Fox, jestem i to na żywo w wiadomościach Morning News, to są, to jest chyba najbardziej czy najczęściej oglądany program w tej telewizji. Także bardzo mnie to cieszy. A teraz przechodzimy do następnej książki, bo w międzyczasie robię research do następnej książki i spotykam się ze znajomym miliarderem.
W, nie powiem, gdzie się spotykam, ale za dwa trzy tygodnie spotykam się ze znajomym miliarderem, żeby zrobić jeden z wywiadów do tej książki. I to będzie książka bardziej o strategiach biznesowych miliarderów. I właśnie tutaj wasz input, twój input, jest okazja, żebyś był w tej książce. Jak będzie w tej książce, jak możesz być w tej książce? W ten sposób, że pod spodem tutaj w komentarzu napisz pytanie, co chciałbyś dowiedzieć się o strategiach biznesowych miliarderów. Jakie pytanie zadałbyś miliarderowi, jak miałbyś taką okazję? Jak prowadzić biznes, jak może zwiększać biznes, jak różne zagadnienia właśnie z życia biznesowego, z właśnie z tego, jak się, jak się prowadzi firmy, przedsiębiorczość i tak dalej. Mówimy teraz już nie o jakimś mindsecie, nie mówimy o myśleniu, tylko rzeczywiście co i jak robić. E, czyli, ale bardzo konkretne, proszę o konkretne pytania i wśród pytań, z tych pytań oczywiście prawdopodobnie parę e, użyję w wywiadzie i jedno z tych pytań, które zostanie zwycięzcą, to e, autor tego pytania będzie w podziękowaniach na końcu książki. Zawrę go w tak zwanym acknowledgements, czyli w podziękowaniach. Będziesz mógł być częścią książki, będziesz e, mógł pokazywać innym, tutaj jestem, zobacz, Rafael pisze o mnie w książce, tak? Dziękuję mi za mój wkład w tą książkę. Także myślę, że warto. I z pewnością to też będzie e, znana książka na świecie. Zapraszam do udziału w konkursie. To tyle na dziś z Nowego Jorku. Życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.